Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, szóstego października w poniedziałek. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Jest to rozdział dziesiąty, a wersety od dwudziestego piątego do trzydziestego siódmego. Zanim jednak usłyszymy tą Ewangelię, poprośmy Ducha Świętego, by nas wspierał w jej rozumieniu. Duchu Święty, zapraszamy Cię z darem, przede wszystkim darem mądrości i zrozumienia, darem Twojego światła. Prosimy, aby to słowo, które do nas dzisiaj wypowiesz, padło na żyzną glebę naszych serc. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pewien znawca Tory wstał i próbując go podejść, zapytał: Rabbi, co powinienem robić, aby otrzymać życie wieczne? Lecz Jeszua powiedział mu: co jest napisane w Torze? Jak tam czytasz? Odrzekł: będziesz miłował Adonai, Boga swego, całym swym sercem, całą swą duszą, całą swą siłą i całym swym zrozumieniem, a swego bliźniego jak samego siebie. To właściwa odpowiedź, powiedział Jeszua. Rób to, a będziesz miał życie. Ale on, chcąc się usprawiedliwić, powiedział do Jeszui: a kto jest moim bliźnim? Nawiązując do tego pytania, Jeszua powiedział: pewien człowiek schodził od Jeruszalaim do Jericha i napadli go rabusie. Zdarli z niego ubranie i pobili go. Potem odeszli, zostawiwszy go na pół umarłego. Przypadkiem schodził tamtą drogą pewien Kohen, kiedy jednak go zobaczył, minął go, przechodząc na drugą stronę. Podobnie jeden lwi, który dotarł tam i zobaczył go, też przeszedł na drugą stronę. Lecz natknął się na niego podczas podróży pewien człowiek z Szomron, a gdy go zobaczył, wezbrała w nim litość. Podszedł więc do niego, przemył jego rany oliwą i winem i przewiązał je. Potem wsadził go na własnego osła, przyprowadził do gospody i zajmował się nim. Nazajutrz wziął równowartość dwudniowego zarobku, dał ją gospodarzowi i powiedział: opiekuj się nim, a jeśli wydasz więcej, to w drodze powrotnej dopłacę ci.
Jak ci się zdaje, kto z nich trzech stał się bliźnim człowieka, który padł ofiarą rabusiów? Odrzekł: ten, który okazał mu miłosierdzie. Jeszua powiedział mu: idź i czyń tak jak on. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, jest nam znana ta przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Wiele razy mamy okazję ją słyszeć w ciągu roku. I dzisiaj również Pan Jezus nam przypomina właśnie o tym, a właściwie odpowiada na pytanie, kto jest moim bliźnim? Ja myślę, że warto sobie to pytanie zadawać, też słuchając właśnie odpowiedzi Pana Jezusa, przede wszystkim słuchając odpowiedzi Pana Jezusa. Dlatego, że dzisiaj wielu z nas w tym świecie żyjącym tak dostatnie, tak szybko i tak bezmyślnie czasami nie zadaje sobie tego pytania albo wręcz kopiuje te fałszywe odpowiedzi, które daje dzisiejszy świat. Kto jest moim bliźnim? Czy to jest ten, który jest dla mnie bezpieczny, jest dla mnie um, fajnym przyjacielem, spokojnym sąsiadem? Kto jest moim bliźnim? <clears throat> Pan Jezus opowiada taką historię, no oczywiście tutaj tego człowieka, który leżał pobity, i jest w niej coś takiego, co warto rozważyć. Kiedy ci ludzie, ci trzej, najpierw kapłan, potem Lewita i w końcu Samarytanin, kiedy oni spotykają tego człowieka, jest tutaj, zwłaszcza przy Samarytaninie, napisane, że natknął się na niego podczas podróży pewien Samarytanin, pewien człowiek z Szomron, Samarii, natknął się na niego. Moi drodzy, przypomnijcie sobie takie sytuacje, że natknęliśmy się na kogoś. Myślę, że wam się zdarzyło, mnie też się to już zdarzyło, że widzimy jakiegoś człowieka, kogoś widzimy i chcemy, żeby on nas nie zauważył. Z różnych powodów. Byłoby to związane może z jakąś, właśnie z jakąś powinnością wobec niego, z jakąś usługą, albo z jakąś zależnością, czy po prostu z różnych powodów chcemy, żeby ten człowiek mnie nie zauważył, żeby, żebym go po prostu nie musiał konfrontować się z tą sytuacją jego i moją, bo zawsze ja muszę się skonfrontować wtedy też, podejść i jakoś zareagować. No, jeśli spotkam, natknę się na osobę, która jest przeze mnie nielubiana, to będę musiał jakoś zareagować. Mogę zareagować łagodnie, mogę zareagować jakimś dzień dobry czy cześć, a mogę zareagować jakimś odburknięciem albo właśnie odwróceniem głowy. I wtedy wszystko też jest jasne, komunikat jest czytelny. Więc mamy tutaj to, to pierwsze słowo natknął się, natknął się. I jak reagujemy? Czy przechodzimy na drugą stronę? Czy konfrontujemy się z tą daną sytuacją? Po drugie, Pan Jezus pokazuje coś takiego, że miłuj bliźniego swego jak siebie samego. To znaczy miłuj, kochaj tego człowieka, który, można by też powiedzieć, jest blisko ciebie. Jest blisko ciebie. Nie da się z drugiej strony kochać świata, zbawiać świata gdzieś tam w oddali, nawet w swojej pracy, a potem przychodzić do domu i, i burczeć jak, jak mucha albo mruczeć jak borsuk. No, no nie da się tak. To jest jakaś, jakieś, no coś niewyobrażalnego, co, co, co się kłóci bardzo mocno z Ewangelią. Bliźni to ten, którego mam przy sobie, mam go tu blisko, on jest przy mnie, ja może nie jest mi komfortowo, że muszę z nim się mijać, że muszę go zobaczyć, że muszę się do niego odezwać, czy no w ogóle już muszę mu pomóc. Ale to jest właśnie ten, to jest ten człowiek. I Pan Jezus mówi o takim człowieku. Nawet my w języku polskim etymologicznie to słowo bliźni to jest od właśnie takiej bliskiej, blis-, bliskości, ale nie, nie tylko bliskości takiej pokrewieństwa krwi, ale tej bliskości, jak właśnie tutaj w tej Ewangelii Pan Jezus pokazał yy, Samarytanina, zresztą kapłana i Lewitę tak samo, którzy prawdopodobnie pierwszy raz widzą tego człowieka. Oni, oni go po prostu zobaczyli na drodze, którą przechodzili. Samarytanin z, z kapłanem szli po swojej służbie, więc pewnie nie mieli ochoty, żeby teraz się jeszcze czymś zajmować, kimś zajmować tutaj. A ten Samarytanin też był w podróży. On nie był blisko domu, on nie był w, w jakimś takim swoim mieście. On był w podróży. Jeśli jesteśmy w podróży, to znaczy, że to nie jest nasze miasto, to nie jest nasza okolica. My tu nie mamy ani domu, ani krewnych, ani znajomych. No i on właśnie w takiej sytuacji okazał się bliźnim, że wziął tego człowieka, nie zostawił, nie przeszedł obojętnie, nie odwrócił głowy, tylko w tej sytuacji pomyślał, co mogę dla niego zrobić tymi środkami, jakie mam tu obecnie przy sobie. Tak, stracę. Stracił czas, stracił pieniądze, dwudniowy nawet zarobek, mamy te dwa denary tutaj po- powiedziane, więc tak ja to stracę. No ale mam wybór. Jeśli ktoś pyta Pana Jezusa, co jest, co mam robić, aby otrzymać życie wieczne, to Pan Jezus odpowiada. Odpowiada oczywiście, niech nam to też nie ucieka, dzisiaj się nie na tym skupiamy, ale niech nam to też nie ucieka. Odpowiada Pan Jezus oczywiście najpierw: będziesz miłował Adonai, Boga swego całym swym sercem, całą duszą, całą siłą, całym zrozumieniem, a swego bliźniego jak siebie samego, to już mieliśmy. Więc kochani, będziesz miłował Adonai, będziesz miłował Pana Boga. Jeszcze raz i jeszcze wiele razy powtórzę słowa błogosławionego kardynała Wyszyńskiego. Wy mówicie czas to pieniądz, a ja mówię czas to miłość. Są nabożeństwa różańcowe. Kolejny tydzień rozpoczynamy nabożeństw różańcowych, różańca, modlitwy różańcowej. Nie zapominajcie o tym. Będziesz miłował Adonai całym swoim sercem, całą swoją duszą, umysłem. To jest, dasz czas Panu Bogu w tym dzisiejszym dniu, krótko mówiąc. Więc chcesz osiągnąć życie wieczne? Pewnie każdy z nas tego chce. No to kochajmy Pana Boga jak Pana Boga, a nie, a nie jak nam się wydaje, i drugiego człowieka tak, jak na to zasługuje, a nie jak nam się wydaje. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie. Życzę dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.